Jak pewnie wiesz, dieta keto zakłada naprawdę mocne ograniczenie węglowodanów na rzecz tłuszczów, czyli naszego nowego źródła paliwa. No ale teraz ktoś może zapytać, co w takim razie z tym prozdrowotnym błonnikiem, który zapewnia nam tyle fajnych rzeczy, skoro ograniczamy węglowodany? Czy jest nam w ogóle potrzebny w keto? Sprawdźmy.
Błonnik, jak na pewno wiesz, kwalifikowany jest do grupy węglowodanów, e, których żołądek no tak naprawdę nie potrafi trawić. No, wrzucasz to tam, a ono tam, wiesz, wielce obrażone idzie do jelita cienkiego, tam to samo znowu ma, bo tam, tam też nikt go nie chce e, i dopiero w jelicie grubym znajduje się paru chętnych na niego, bo bakterie robią sobie z niego pożywkę i go rozkładają. No smutno być błonnikiem, nie? No dobra, ale oprócz tych potencjalnych właściwości czyszczących jelita i tego, że bakterie się nim nażrą, to w ogóle jakiś pożytek z niego mamy jako człowiek? A przede wszystkim, czy warto go jeść w keto? No dobra, to zajrzyjmy jeszcze głębiej, co tam się dzieje. O, jak widzisz, w tym pięknym jelicie tutaj naszym wspaniałym kolonie dobrych bakterii zaczynają się rozmnażać, bo są pojedzone ładnie. A tu co to się dzieje? Coś tu sobie fermentuje, o proszę. I tak właśnie powstają przekozackie, krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. Z tych wszystkich trzech tak naprawdę to maślan jest doskonałym źródłem energii dla jelita grubego e, i to już można zobaczyć sobie nawet w licznych badaniach, które to potwierdzają. Wygląda na to, że maślan ma niesamowicie dobroczynny wpływ na odporność i długość życia. No i jak widzisz, no niby błonnik taki zdrowy, a w ostatecznym rozrachunku jak zwykle okazuje się, że to tłuszcz, bo bakterie jako takie e, niewolnicze robole dostają właśnie od ciebie te odpadki, których ty i tak nie strawisz. E, one sobie to zjedzą, e, no i odwdzięczą się właśnie tym maślanem. Te dwa z kolei kwasy przyniosą ci między innymi więcej energii, większe spalanie tłuszczu, sytość, no i kilka jeszcze fajnych rzeczy, naprawdę. Fajnie, nie? No mi się wydaje, że wniosek teraz powinien być dla ciebie prosty, bo im flora bakteryjna w, w jelitach lepsza, e, tym na wzór górali z Kaukazu, no twoja odporność i długość życia potencjalnie szybują w górę. Warto dodać też, że niektóre badania wskazują, że zestaw tych trzech kwasów właśnie tłuszczowych zwiększa ilość beta-hydroksymaślanu we krwi, czyli oprócz tego są trochę ketogenne, no, no nieźle, nie? Skąd w takim razie brać taki pokarm w ketozie, w diecie drapieżnika e, dla tych właśnie niewolniczych bakterii, które sobie tam siedzą, wiecie gdzie? E, Trochę, podkreślam, trochę, bez przesady, wysokobłonnikowych zielonych warzyw powinno spokojnie wystarczyć, jeśli chcesz wzbudzić produkcję maślanu, na którym najmocniej będzie Ci zależało. Ile tego błonnika? Piśmiennictwo aktualnie mówi o około trzydziestu gramach błonnika, jednak według mnie na początek spróbuj podbić sobie błonnik tak do piętnastu do dwudziestu gramów całkowitej zawartości w diecie, a na pewno zaczniesz produkować dużo więcej maślanu niż wcześniej.
To tyle na dziś, moje drogie i moi drodzy. Dajcie mi znać w komentarzach, czy taka seria Wam się podoba, takie krótkie keto. Dajcie łapkę w dół, jeśli w ogóle Wam się to nie podoba, to będę wiedział, co zrobić z tą serią. Cześć!
Na tym etapie nauki tak naprawdę ciężko oceniać, co powoduje korzystne działanie, czy te kwasy tłuszczowe, czy bakterie. Tego nie wiemy do końca. Nie wiemy też, czy im dłużej w ketozie, tym korzystamy tak samo dobrze z błonnika jak na początku przygody. Warto, jak widzicie, jednak przyglądnąć się błonnikowi i nie być zamkniętymi na schematy, bo to, bo tamto, bo roślinki, bo sramto i tak dalej. I znaleźć tą idealną kombinację dla siebie.
Chyba za blisko ta kamera, jeszcze sprawdzimy z daleka to. To tyle w sumie, moje drogie i moi drodzy. Ehm... No ale teraz ktoś może zapytać, co w tym, jak on się nazywa, <laughs> błonnikiem, zapomniałem jak się nazywa nawet. Jeśli wam się podoba taka forma, to dajcie łapkę w górę, jeśli nie, to zminusujcie to, będę wiedział, co dalej z tą serią robić wtedy. Teraz na razie wam mówię.